Hej, nazywam się Pestka, a to jest już drugi yy, zwiastun kanału. Yy, pierwszy był nieaktualny, więc go usunąłem. Także tak, nazywam się Pestka, yy, moje prawdziwe imię to Bartosz. Yy, moje zainteresowania to gry, muzyka, E S G, survival, rysowanie, natura, majsterkowanie, F NAF, Fury. Yy, Częstotliwość wysyłania filmów to będzie tak od dwóch na tydzień do jednego na miesiąc albo i mniej, no bo po prostu nie zawsze jest czas. No i wysyłanie u mnie, bo mam strasznie słaby internet, no i tak. No ale nic. Eee, komentarze są wyłączone, bo nie chce mi się użerać ze spamerami tak jak ostatnio. To jest właśnie ta zmiana. Eee, na moim kanale znajdziecie gry typu Minecraft, Wreckfest, Far Cry New Dawn i piątkę, Dooma, B S P albo R B P, jak to tam kto nazywa, no i tym podobne. Mam ich kilka jeszcze. Eee, sporadyczne rysowanie, bo artystą nie jestem i brzydko rysuję. Eee, wycieczki rowerowe może czasem, eee, a czego nie znajdziecie. Filmy typu challenge, drama, vlo-, vlog, e, gier takich jak Among Us, Fortnite, C S G O, Roblox, G T A pięć, LOL, itp. Itd. Nie lubię takich gier. E, nie nagrywam kontentu pod ludzi i aktualne trendy, bo to jest... No, nie po to założyłem ten kanał. Nie robię go dla wyświetleń, dla tego wszystkiego, jakby to wszystko jest mi niepotrzebne. Jak ktoś chce obejrzeć ten, y, m-, m-, oglądać moje filmy, to będzie je oglądał, a jeśli nie, to nie. No i tyle, Jezu. Myślę, że w jakimś najbliższym czasie pojawi się serwer Discord. Mam nadzieję, że to się stanie. No i jeśli się stanie, to y, dam do każdego filmu w opisie link do y, tego serwera. Dobra, chyba się już nagadałem, także miłego oglądania.